Przed rozpoczęciem zajęć pan prezydent rozdał wszystkim uczestniczkom vouchery przygotowane przez Agencję Rozwoju Miasta minus siedemdziesiąt procent na korzystanie z sauny i jacuzzi, czyli w naszym mieście Dzień Kobiet trwa od siódmego do dziesiątego marca i to oznacza, że dajemy możliwość kobietom na aktywność w naszym mieście.
No tak, ważne, żeby, tak, ważne, aby w naszym mieście Dzień Kobiet trwał przez trzysta sześćdziesiąt pięć dni w roku.
Tańszą aktywność.
Cieszę się, że tyle pań chce uczestniczyć akurat w takich zajęciach. Dość nietypowa dyscyplina, ale do odważnych świat należy. A najważniejsze, aby uczestniczyć w sporcie.
Co pan sądzi o siedleckich kobietach sportu?
No tak, chociażby Lidia Chojecka, chociażby Agata Wróbel, które reprezentowały nasze miasto na najważniejszych imprezach. Mam to na myśli czy Igrzyska Olimpijskie, Mistrzostwa Świata, Mistrzostwa Europy. No możemy się tym szczycić, ale na równi uważam, możemy się szczycić paniami, które chcą na co dzień uczestniczyć w tego typu zajęciach. Kiedyś wprowadzona przez policję i Ośrodek Sportu i Rekreacja i Rekreacji akcja z samobrony. Wiele kobiet uczestniczyło w tych zajęciach, dostawało certyfikat. Ja jestem przekonany, że pewnie czuły się na ulicach.
Czy w najbliższym czasie będzie miejsce dla kobiet sportu w naszym mieście?
Na równi z mężczyznami jest miejsce również dla kobiet i cieszę się, będę się cieszył, kiedy kobiety tak gremialnie jak teraz będą uczestniczyły w różnych zajęciach sportowych.
Dzień Kobiet z Aikido to pomysł i inicjatywa Marcina Aleksiejewicza z Akademii Aikido. Marcin, to dzięki tobie dzisiaj prawie pięćdziesiąt szczęśliwych, silnych kobiet.
Okaże się, czy są szczęśliwe po zajęciach. Bardzo się cieszę, że tyle osób dzisiaj nas zaszczyciło. Nie spodziewałem się tak wielkiej frekwencji. Pomysł zrodził się rok temu. Generalnie chciałem podziękować kobietom, które przyprowadzają swoje dzieci na zajęcia. A że akurat to było na początku marca, zrodził mi się ten pomysł, żeby zaprosić wszystkie panie, żeby wspólnie poćwiczyć, udowodnić im, że wcale nie są taką słabą płcią. I tak udało się. Tak? W tym roku dzięki Agencji Rozwoju Miasta Siedlce udało nam się zorganizować to i troszkę nagłośnić, więc stąd tak olbrzymia frekwencja. Zobaczymy, co będzie działo się w następnym roku.
Czy y, możesz nam obiecać, że takie zajęcia się powtórzą?
Myślę, że mogę tutaj zdradzić troszkę tajemnicę, że przewidywane są plany, żeby na stałe zrobić zajęcia dla kobiet, ale szczegóły wkrótce.
Mhm. A może powiesz kobietom, które się nie zdecydowały na takie zajęcia, dlaczego warto tu być, dlaczego warto trenować aikido, gimnastykę japońską?
Znaczy,
Dlaczego warto się na to otworzyć po prostu?
Przede wszystkim chyba to wymaga odwagi. No nie, może nie powiem, dlaczego warto. Może e, największym problemem wśród kobiet, ale nie tylko kobiet, bo i mężczyzn, i młodzieży jest problem jakby e, tego, że mają mnóstwo kompleksów. Boją się e, pokazać publicznie. Wiele osób znajomych chciało przyjść, ale każda z pań mówiła, że nie, że będzie dużo ludzi i tak dalej, więc myślę, że to kompleksy powodują to, że boją się ćwiczyć.
Myślę, że te ćwiczenia, te zajęcia są dla każdego, nie tylko dla pań.
Oczywiście, niezależnie od wieku, wyznania.
Bo dzisiaj oczywiście panie, ale na co dzień zapraszamy wszystkich.
Oczywiście zapraszamy panów. Już nie będę robił reklamy Akademii. Kto będzie chciał, na pewno dowie się w odpowiednich miejscach, gdzie odbywają się na co dzień zajęcia.
To jest miejsce, gdzie można pokazać i siłę, i charakter.
Przede wszystkim wśród dzieci jakby stawiamy na dyscyplinę i kształtowanie pewności siebie. Wśród dorosłych bardziej pracujemy pod kątem technicznym, relaksu, no, zarówno i u dzieci, i u dorosłych pod kątem bezpiecznego jakby rozwoju.
Zajęcia trwają. Chciałam podpytać, jak się paniom podoba?
Są zajęcia bardzo fajne, przede wszystkim są bardzo kreatywne dla nas, z uwagi na to, że teraz w dobie dzisiejszej czujemy się coraz bardziej niebezpieczne. W ten sposób po prostu poznajemy, w jaki sposób możemy się obronić.
No właśnie, czy dzisiaj mogły panie poczuć w sobie tę skrywaną siłę?
Tak, jak najbardziej. Mogłyśmy przećwiczyć te wszystkie japońskie pozycje i wykorzystać je tutaj. Na kole- ja na koleżance próbowałam. <laughs>
Zajęcia aikido pokazują, że można pokonać przeciwnika bez walki. Czy faktycznie mogły panie to dzisiaj odkryć?
Tak, oczywiście można to bez walki pokonać i to w bardzo sprytny, fajny sposób, tylko trzeba poznać właśnie zasady.
Mhm. A co panie zmotywowało, by dzisiaj tutaj przyjść na zajęcia z aikido?
Bardzo takie atrakcyjne obchody dnia ósmego marca.
Sądzą pani, że to fajny sposób na spędzenie Dnia Kobiet?
Bardzo fajne, tak, oczywiście i przede wszystkim e, nie jest to siedzenie w domu, tylko wyjście do ludzi.
Dziewczyny, z jakim nastawieniem przyszłyście dzisiaj na te zajęcia?
No takie trochę z ciekawości na pewno, bo to pierwszy raz i ogólnie jest fajnie.
No właśnie, czego do tej pory mogłyście się dzisiaj nauczyć?
Niektórych chwytów takich samoobrony, była bardzo mocna rozgrzewka, Wszystko się nam rozciągnęło i generalnie uczymy się, jak działać w sytuacjach zagrożenia.
No właśnie, czy jak sądzicie, czy aikido to sz- trudna sztuka walki?
No, myślę, że tak. Miałam trochę do czynienia z judo, więc widzę jakieś tam różnice. Ciekawsze na pewno.
Wy jesteście szczupłe, smukłe sylwetki. To pokazuje, że nie musimy być masywnymi kobietami, aby radzić sobie z przeciwnikiem.
Dokładnie tak. Wystar- liczy się technika, a nie siła i czy ktoś jest, nie wiem, wysoki i korpulentny.
Świetnie. Czy chciałybyście częściej uczestniczyć w takich zajęciach?
Będziemy na pewno dalej to kontynuować.
A ze mną instruktorzy dzisiejszych zajęć aikido i elementów gimnastyki japońskiej, a dokładnie, przypomnij Jarek?
Aiki Shintaiso. Aiki Shintaiso.
Nie będę powtarzać.
Gimnastyka japońska.
Jarek, podpowiedz wszystkim kobietom, na czym polegają zajęcia aikido i gimnastyka japońska.
Aikido wbrew pozorom to jest bardzo kobieca sztuka walki, ponieważ trzeba być bardzo delikatnym, bardzo subtelnym w ruchach, zdecydowanym, tak? I nie używamy siły.
Czyli wszystkie cechy, które posiadają kobiety.
To jest bardzo kobieca sztuka walki, tak.
Przemek, jak oceniasz poziom i umiejętności pań, które się dzisiaj zjawiły na zajęciach?
Yy, uważam, jest bardzo wysoki. Panie się bardzo mocno zaangażowały, z czego bardzo się cieszę.
I dlaczego warto przychodzić na takie zajęcia?
Można się czegoś przede wszystkim nauczyć z technik samoobrony. Jest też gimnastyka japońska. Można się spotkać, poćwiczyć z fajnymi ludźmi.
Dziewczyny, tak was podglądamy, widzę, że szybko załapałyście e, te chwyty.
Straszne z nas talenty. Nie wiem, czy państwo widzieli koleżankę w akcji, ale ja się na przykład bałam. <laughs> Śmierć po prostu chodząca.
E, mhm.
Także nie wiem, czy tak bezpiecznie.
I tego właśnie spodziewałyście się po tych zajęciach?
No, myślę, że tak, że czegoś się nauczymy w kwestii samoobrony.
E, no właśnie, czy warto było przyjść na te zajęcia?
Jak najbardziej.
I dlaczego polecamy innym kobietom?
Myślę, że warto umieć się bronić, dlatego że ten świat jest pełen zagrożeń, zwłaszcza dla kobiet.
Mhm. A gdyby takie zajęcia pojawiły się na stałe w ofercie Agencji Rozwoju Miasta, korzystałyby panie?
Myślę, że tak. Warto się ruszać przede wszystkim, tak? Każda forma ruchu jest dobra. A zwłaszcza taka, gdzie jeszcze przyda się w kwestii samoobrony.